Movie Star Planet. Movie Star Planet. Piękny look. Boże, jaki piękny look. Jezu, co jest? Kto, czemu mi... Co tu się dzieje w ogóle? Dobra, otwieramy to. Znowu z moich rzeczy. Boże. O. Fajne buty. Bardzo słodkie okulary. Wow. Też z mojej listy życzeń. Nie. Jak to? Dlaczego? <laughs> Piękne. Ile mam autografów? Muszę to... 303! Wytyfy. <laughs> Co tu się dzieje? Ja się nie nadaję na idolkę ludzi. Zdecydowanie nie. Ja tu jestem tylko, żeby się dobrze bawić. Dla fanu po prostu. Nudzi mi się, to wbijam na MSP i robię rozróbę. <laughs> O Jezu. Czego w ogóle, co tu się dzieje? Mam bardzo dużo takich starych rzeczy, z którymi nie mam co w ogóle zrobić. I jeśli ktoś by chciał, zapraszam pisać śmiało na priv, to jakieś tam coś tam powysyłam. Także no, to by było na tyle z ogłoszeń parafialnych. Because tonight won't be the night that I will fall for you. Muszę się naprawdę dużo tych rzeczy pozbyć, bo mam za dużo <laughs> tych włosów, tego wszystkiego w szafie i jest jakaś masakra. To jest chyba Unii, nie? Czy to jest program, czy to jest prawdziwe? Wydaje mi się, że program, bo jest dosyć wysoko w mojej szafie. Nie wiem, jak ktoś wie, to piszcie w komentarzach, czy coś. To na przykład nie wiem, skąd to mam w ogóle. Jakiegoś tygodnia Unii pewnie. Jestem fanatykiem tygodni unikatów. Kocham, kocham po prostu te wszystkie jakieś, przeglądać sobie unikaty, kupować wszystko, co mogę. I bardzo dużo mojej szafy to są po prostu <laughs> unikaty z tygodnia unikatów, jak to na przykład, nie? Wszystko to jest tragedia. Chętnie bym się pozbyła niektórych tych rzeczy, bo tego jest za dużo. Jak samo nie wiem, co to jest w ogóle. To jest w sklepie chyba normalnie, nie? Nie wiem. Skąd ja mam te rzeczy? Jak to się dzieje? Nie wiem. Nie wiem, skąd ja mam te rzeczy. Z tygodnia Unii. Koszulka Pixie Star jest bekowa. Bardzo mi się podoba. To na przykład nie wiem, skąd mam. To też. Nie wiem. Nie wiem w ogóle większość rzeczy, czy to są jakieś itemki ze sklepu, czy to są unikaty. Wiem, że to jest unikat. I to mi się podoba, to są chyba, nie wiem, czy z eventu, czy z gazetki, chyba z eventu. No fajne to jest. O, to już są stare jakieś rzeczy. O Jezu. To z mojego pierwszego VIP-a czy coś. Tutaj 2019, Boże, Boże, co to jest? Muszę oddać niektóre te rzeczy naprawdę, bo za dużo tego mam. Oddam, oddam. O, ktoś oddaje za grafy. No. I bardzo dobrze. Oddam za grafki free. Oddam za darmo i za grafki. O.
No i również wspaniale. Musiała chyba zrobić artbooka z takimi rzeczami, ale one są tak głęboko w mojej szafie, że zanim ja zrobię tego artbooka, a potem znajdę te rzeczy <laughs> w mojej szafie, żeby komuś wysłać, to będzie tragedia. Piękne. No i mam się w znajomych. Proszę bardzo. Każdy graf jest na wagę złota tutaj. A ładna sukienka. O Jezu. Zespół TVNI. W twojej restauracji jest brudno? Czy do twojej restauracji przychodzi mało osób? Starasz się, żeby jedzenie było dobre, a klienci narzekają i tak? Czas to zmienić. Boże, zacznijmy od podstaw. Zacznijmy od zera. Z Magdalenką Gessler. O mój Boże, to ona! Jak on to powiedział? Królowa MasterChef. 120-kilowa, kolorowa papuga. Na głowie 4 opakowania makaronu Vifon rozczapieżone. <laughs> Kuchenne rewolucje z Magdą Gessler. Zmienimy wygląd restauracji, jedzenie, a nawet duszę. O kurde, to brzmi szatańsko trochę. Wchodzę w to. Tak, dokładnie. Staramy się o wszystko, by było dobrze w twojej restauracji. Nie chcesz mieć grzybów? Napisz prywatnie. O Boże. Oni na serio robią <laughs> MasterChefa na Movie Star Planet. To jest piękne. Absolutnie wspaniałe. O kurczę. Tytuł Zapadnie w dół. To jest ambitne. To sprawia, że czuję emocje. I to dzieło sztuki powinno być w jakimś muzeum. Naprawdę. Ludzie sprzedają ciuchy na Movie Star Planet? WTF. Jestem słodka jak cukierek, tylko owiń mnie w papierek. Ojejku, ten cytat. Ludzie mieli to w tych statusach na Movie Star Planet kiedyś. Boże, to były czasy. Teraz nie ma czasów. Te Movie Stars są szalone jakieś. Już nie pamiętam nawet, jak się robiło ładne looki, stóp nie mam w ogóle. Może to i lepiej. Darmowa cenzura. O, nieważne. Nie wiem w ogóle, co mam sądzić o tych nowych itemkach na Movie Star Planet, bo z jednej strony niektóre są naprawdę bardzo ładne. Na przykład to? Kurczę, to jest super. Nie podoba mi się trochę, jak to ten blending, jak to dziwnie się tutaj miesza. Nie wiem, co o tym sądzić, ale ładne. Taki no tą Draculorę, jak ona miała? Z Monster High. Za moich czasów za te włosy to by się wydało duszę po prostu całą. No by kosztowały tam, nie wiem, 1200 Starcoinów. Znajdę ich teraz pewnie, ale były takie uszy, w sensie uszy, Boże, tfu, włosy z uszami, takimi cat girl, ale one były tak brzydkie. Tragedia. Innocent braiding. A czemu miałoby być nie innocent? Przepraszam bardzo. O Jezu. Cute. Ci na Movie Star Planet by to kochali. Pewnie kochają. V-Bangs, jak to się nazywa, Boże. No, grzywka w kształcie V. Mi się kojarzy zawsze z takimi wampirami. Boże, ktoś do mnie pisze znowu. Masakra. Stąd nagrywam Movie Star Planet teraz. Włosy są ładne i szkoda, że są dla VIP-ów. I te włosy są ładne, ale szkoda, że są dla VIP-ów. Boże, jak ja bym po prostu... To jest szczyt mody. Boże, no nie, nie mogę na to patrzeć. Nie mam VIP-a, nie stać mnie na VIP-a, na Movie Star Planet. Włosy również mam, a już mi się nie podobają.
W sensie nie podoba mi się to, że one są takie, mają za bardzo, za duży kontrast cieni jest i przez to wyglądają, jakby były tłuste. Podoba mi się to w tych, przez jakiś czas Movie Star Planet miało taką erę, że robili te włosy właśnie tylko w ten sposób, że były takie z bardzo kontrastowymi cieniami, to wyglądało okropnie. Ja o tym mówię, no jak zrobisz na czarno, to one wyglądają, jakby były tłuste. W sensie jak są jasne, to są piękne, ale jak są ciemne, to to wygląda tragicznie. I to mnie boli zawsze. O Jezu. Ono ma normalnie ten... A nie, to jest pasek. Co to jest w ogóle? Co to jest? Tragedia. Same miniówy tu są. Normalnie szukasz spódniczek i większość to są miniówy. Miniówa. No w sumie no, trochę miniówa. No to dajmy temu pas już. Jest miniówa definitywnie. To jest również takie mini, nie wiadomo co. To jest też miniówa ewidentnie. To jest... No ma wysoki stan. Dobra. To jest taka mega mini. No i kto to robi? Co to robią? W ogóle co tu się dzieje? O, to jest taka fajna wakacyjna. Podoba mi się to. Taki motyw takiej syrenki, która dopiero wyszła z wody. Punk girl. No tak, ty jesteś moją małą punkową królową te sprawy, nie? Jest fajna, ale chyba jest taka sama, tylko z mniejszą ilością łańcuchów. A co to jest w ogóle? Co to w ogóle to wygląda jak jakiś taka podwinięta ta sukienka dla tych maid dress, kurde. Śmieszy mnie to, że bardziej bliskiej koloru skóry mojej Movie Star Planet. Mój Movie Star jest biały niż to, chociaż może na przykład coś takiego. O, ej, dosłownie chyba. Healthy Fruit. No i co to jest? Kolejna miniówa znowu. Że to mi się kojarzy z Sailor Moon, bo zamiast tego taka czerwona ten i by było, nie? Nie wiem, nigdy nie oglądałam Sailor Moon, tak szczerze. Beekeeper? Nie wiem, czy to jest adekwatny strój do posiadania pszczół i zajmowania się pszczołami. Te gołe nogi, nie. Chyba że pod spodem ma kombinezon. Ale to 2020. 100% tylko zmienić to na jakieś różowe. No nie, nie, nie. Nie, bo ja tu mówię od rzeczy, a nic nie robię w sumie. No tak. Ach, te wampiry geje. Masakra jakaś. Ten itemek chyba istnieje od 2021, czy coś takiego. Mi się wydaje. Bogini Ziemi. Ciekawe. Jezu, wytyfy. Ktoś mi facebookuje. To są chyba najdziwniejsze <laughs> włosy, jakie widziałam. Ale fajne są. Jak na dziwne włosy na Movie Star Planet, bardzo mi się podobają. Przejrzyjmy topkę. Faktycznie te włosy są ładne. Podoba mi się w ogóle to, że jest tyle teraz różnych typowo opcji takich, no to są typowo takie na jakieś włosy i tak dalej. Bo na taki cielisty ten, takie boho. To rozumiem, czemu jest w topce. Jest bardzo ładna.
Nie wiem, co ja mówię. Spodnie są ciekawe, one są takie, nie wiem, jedziesz na wieś i wracasz z takimi spodniami. O mój Boże, jakie fajne. Ej, to jest zarąbiste. I można na przykład różną podeszwę. Ej, super. Joink. Ludzie to kupują? No by były fajne na look jaskiniowca. Boże, cudowne by były na look jaskiniowca. O Jezu. Mój Boże, ej, to jest kinda... Jest to całkiem slay, że tak powiem. Jak ta dzisiejsza młodzież mówi slay. <laughs> Together. O Jezu. Szkoda, że nie ma na Movie Star Planet czegoś takiego, że na przykład topka samych włosów albo topka samych butów i tak dalej. To by było po prostu wspaniałe. Ja bym się tak cieszyła, gdyby to zrobili. Zawsze mam problem z tym, że na przykład, nie wiem, szukam fajnych butów, nie ma fajnych butów w butach, nie ma fajnych butów, nie wiem, gdziekolwiek i nie mogę sobie nic znaleźć fajnego. O kurczę. <gasps> I ten nietoperz. O Jezu. Absolutne cudo. O kurczę. Słona skóra. Nie wiem, co mam sądzić o tej nazwie. Belladonna. Dobra, cofam to, to włosy są chyba dziwniejsze. Dosłownie to jest esencja Movie Star Planet. Jeden z najpiękniejszych itemów na tej grze. Creature Feature, jak ten zespół. O mój Boże. By być żniwiarzem śmierci. Się włącza moja arachnofobia. O Jezu, ten pająk na tym oku. No nie przeglądałam zdjęć w sumie. Jest to dzieciństwo. Tam lukrecję chyba, nie? Czy coś takiego. Pamiętam, jadłam kiedyś te żelki, były dobre. Bardzo fajnego masz pieska. Piękny piesek. Zapraszam tam. Jeśli ktoś jest ciekawy, to nie wiem, chce sobie <laughs> oglądać jakieś seriale MSP. Idźcie, biegnijcie. <laughs> Co to jest? O mój Boże, ale piękne, superowe. Daję łapkę w górę. Czemu? To jest jej kuzyn. <laughs> To jest to. Totalnie, gdybym była VIP-em, też bym miała taką twarz. Nie wiem, co to, to jest jakieś anime chyba, nie? O, to musi być dobre. To musi być zarąbiste. Jadłabym. Ale słodki ziom. Muszę przekręcić głowę o 90 stopni, ale bardzo ładne. Ale fury. Nie podobają mi się nigdy, jak ludzie rysują te usta takie na bok. Czemu? Połącz to przynajmniej. Oj, poszłabym na taką imprezę. Fajny koncept, ten aparat, że sobie robię selfie. To jest fajne, podoba mi się. <gasps> FNAF! O mój Boże! Animatroniki FNAF, ale piękne. Jeśli to jest twój art. Boże, kocham cię, jeśli to jest twój art. Przegrałam chyba pierwszy chapter Sally Face i reszta już nie grałam. A chciałabym w sumie, bo mam wszystkie kupione i tak dalej, ale nie wiem, jakoś nie mam ochoty na to. Już dawno to było i nie będę pamiętać w ogóle fabuły. <laughs> Władcy much! <laughs> O nie, to nie to. Nie, dlaczego? O Jezu. O, dostałam autografa, dziękuję. Faktycznie ma SC. Strefa wolna od LGBT. Nie. Boże. Boże, kto to robi? Kto to wymyśla? O, komentarzy jest dużo. Gdzie jest najbliższe? Ale Sigma, oh my god. Kobiety do niego lecą, pewnie drzwiami i oknami. Takie w szkole rozdawali. Serio? I to źle. Powinnaś być tolerancyjna lub ukrywać swoją nietolerancja. No, ale ogólnie to tak jakby po co hejtować innych? W sensie są o wiele lepsze powody, żeby hejtować innych, na przykład ich zachowanie, a nie to, jacy są. <laughs> WTF. Serio? Aż tyle kosztuje VIP? O matko. Ile? Ja nie zdawałam sobie sprawy z tego, że 3 miesiące to jest, kurczę, 125 zł. 330. Tyle razy byłam na tym ekranie, żeby zbierać codziennie prezenty, a tutaj taka niespodzianka. Co to w ogóle jest? No i automatycznie weszłam w artbooki, już mi się straciły wszystkie zdjęcia. Dobra, można zobaczyć artbooki. Chciałabym pójść do łóżka z Gabrielem Fleszarem. Lizałabym mu... O co chodzi? O co chodzi z tym Fleszarem? Ktoś ostatnio do mnie pisał i się pytał, chyba kogo wolę, kogoś tam, a kogoś tam. Co to jest w ogóle? <laughs> Niech mi to ktoś wytłumaczy, ja nie rozumiem. Mocy. Jestem gejem. Proszę kupcie mi coś z listy życzeń. Dokładnie tak. Kupcie, to wtedy może przestanie być gejem. Ja też jestem, znam twój ból, współczuję. No, proszę grafować tą osobę. Będzie mieć 1000 szybciej ode mnie. 100%. I love my wife. Ja i moja żona. O Jezu. Czemu on jest taki... Ona? To jest babcia. Oj, babciu. No, taka niska, bo maleje na starość. Wszystko jasne. Kocham cię, kochanie moje, kocham cię, kochane moje, ojeje. Jesteś kochany, ja kochana, ty, ja do końca całego świata. Piękne. Absolutnie 10 na 10 artbook. W ogóle ten artbook jest dalej aktualny. Jeśli ktoś chce, chętnie służę prezentem czy czymś tam. Pozdrawiam.